By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, dzisiaj kupiłam drugą turę perfum podrabianych. Popatrzcie, jak są ładnie poukładane. I znowu są chyba w tych saszetkach, w tych kartonikach pierwsze z brzegu. Find Me Lady Gold. W tych kartonikach, o właśnie, co się wysuwa. Czekajcie, muszę sobie chyba lampę włączyć, bo coś słabiutko tu widzę. O, dobra. Teraz się trochę polepszy. W każdym razie wyglądają tak samo jak tamte, takie same kartoniki wysuwane, fajne z napisem perfum. No i wyglądają tak samo, nakrętki są takie same, butelki są takie same. Teraz zobaczymy, jak te pierwsze z brzegu pachną. O, ładnie, słodko. Faktycznie jak takie milion dolarów, bo to chyba jest właśnie podróba miliona dolarów. Zaraz potwierdzę. No dobra, już jestem. Teraz słuchajcie, tak, pierwsze Fine Miliony Gold, czyli miliardy gold, czyli miliony dolarów. My Dear Happiness, Europa Angels, <coughs> Veritasis, See You, L'amour, Amore, same miłości, Dear Attacked. Tu jest znowu Europa Bellissa, tu była Europa Angels. Tu jest dla mężczyzn For Men, Asilant, Amore Mio, czyli znów miłość, OK for You, Delice, Let's Go i Blue Life. I za te wszystkie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sztuk, już Wam pokazuję paragon. Za te wszystkie 6 to jest firma, która mi je sprzedała. I za te wszystkie 12 sztuk zapłaciłam 153 zł niecałe, z czego minus 9 na... One wszystkie kosztowały 9 zł bez jednego grosza, a paczkomat też tyle kosztował. Ostatnia pozycja to jest paczkomat i paczkomat kosztował tyle samo, tak jak perfumy, czyli tak jakby Perfumy były po 9, tam 10, 9, 10, 9 zł, 10 groszy, każdy 50 ml perfumy. Także uważam, że fantastyczna cena. Sukcesywnie będę ich używała i będę Wam pokazywała, mówiła, jak pachną. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.